W poprzednich odcinkach.
Co pan wykonuje tutaj dzisiaj za ćwiczenie?
Krem marchewkę na ciasto marchewkowe.
W jakiej temperaturze będziemy je piec?
sto sześćdziesiąt stopni.
Dotarliśmy do przywięziennej szkoły w zakładzie karnym w Potulicach.
Kilka lat temu miałem rozmowę z byłym naszym słuchaczem, który ukończył tutaj u nas liceum ogólnokształcące, następnie ukończył studia medyczne. Jeden z jego kolegów pracuje w dość poważnej korporacji informatycznej.
Piekarnictwo Cię interesuje, cukiernictwo?
Gotowanie mnie interesuje.
Może być włoska?
Może być.
Na terenie szkolnej biblioteki poznaliśmy kolejnych osadzonych, ucznia i zatrudnionego w niej skazanego.
Dla mnie to jest chyba wymarzona praca w więzieniu i tutaj po wykonaniu swoich obowiązków mam też trochę wolnego czasu wtedy, żeby sobie poczytać.
Ukończyłem trzy kursy, kucharz, cukiernik i piekarz. Jest to także yy, zajęcie czasu, żeby nie siedzieć w tej celi, nie myśleć cały czas, nie tęsknić za rodziną.
Nie każdy może skorzystać z takiego przywileju.
Ogólnie każdy, tylko musi chcieć.
I dobrze się zachowywać.
Podstawa.
sto czterdzieści dwa zero trzydzieści pięć, grupa do pracy.
Zrozumiałem, prowadź.
Odwiedziliśmy zakład karny w Inowrocławiu i oddział zewnętrzny w Toruniu.
Zakład karny w Inowrocławiu jest to jednostka typu półotwartego. Osadzeni w oddziale zewnętrznym w Toruniu są na wcześniejszym etapie resocjalizacji. Tym samym inne metody oddziaływań są dobierane do pracy z nimi.
No i tniemy? Na ósemkę góra. Na ósemeczkę? No. Boki też, tak? Boki zero.
Sprawdziliśmy, w jaki sposób skazani mogą pracować na terenie jednostek.
Zatrudniamy najwięcej osadzonych na stanowiskach pracownika fizycznego. Mamy w magazynie zatrudnionych pomocników magazyniera. Pracują u nas osadzeni również na stanowisku bibliotekarza, pracownika radiowęzła. Jeden osadzony w oddziale zewnętrznym w Toruniu zatrudniony jest na stanowisku fryzjera.
Rozmawialiśmy z osadzonym uzależnionym od narkotyków, który odbywa karę za kradzieże.
Chciałbym w końcu posmakować tego normalnego życia. Zazdroszczę często na przykład oglądając w telewizji życia innych ludzi, bo ja tak naprawdę życia nie znałem nigdy.
Dokąd tym razem dotrzemy i kogo poznamy?
Jeszcze do niedawna z prawem było im nie po drodze. Oszukiwali, kradli, byli agresywni lub zmagali się z czyjąś agresją. Często w walce o samego siebie przeszkadzało też uzależnienie. Dziś skazani patrzą na swoje dawne życie z zupełnie innej perspektywy. Jak przygotowuje się ich do wyjścia na wolność? Od jak dawna jesteś w zakładzie karnym?
W zakładzie karnym jestem od czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
To znaczy, że dziecko urodziłaś na terenie zakładu karnego podczas odbywania kary?
Tak, dziecko urodziłam tutaj w zakładzie karnym w Grudziądzu, a zostałam przetransportowana z zakładu karnego w Goleniowie.
Jakie były te chwile przed, przed porodem? Być w ciąży, ale być też w zakładzie karnym.
No, było to ciężkie, wiadomo, jak dla każdej matki, która tutaj jest. No, bardziej bym wolała urodzić na wolności, być z tym dzieckiem w domu niż tutaj. Ale opieka medyczna w szpitalu i poród, wszystko przebiegło prawidłowo. Byłam bardzo zadowolona, także
A teraz ile miesięcy ma córka?
córka dziewięć miesięcy ma.
To jest twoje pierwsze dziecko?
Nie, to jest moje trzecie dziecko. Na wolności mam córkę i syna.
Od początku wiedziałaś, że córka będzie razem z tobą tutaj na terenie zakładu? Że skorzystasz z takiej możliwości?
Tak, wiedziałam o tym, ponieważ będąc w zakładzie karnym w Goleniowie, wychowawca poinformował mnie o tym, że jest możliwość odbywania kary z dzieckiem.
Zgodnie z artykułem osiemdziesiątym siódmym Kodeksu Karnego Wykonawczego, w celu umożliwienia matce pozbawionej wolności sprawowania stałej i bezpośredniej opieki nad dzieckiem, organizuje się przy wskazanych zakładach karnych domy dla matki i dziecka, w których dziecko może przebywać na życzenie matki do ukończenia trzeciego roku życia, chyba że względy wychowawcze lub zdrowotne, potwierdzone opinią lekarza albo psychologa, przemawiają za oddzieleniem dziecka od matki albo za przedłużeniem lub skróceniem tego okresu. Decyzje w tym zakresie wymagają zgody sądu opiekuńczego. Każdego roku w domu dla matki i dziecka w zakładzie karnym numer jeden w Grudziądzu wychowuje się około stu dzieci.
Jak tutaj wasza codzienność wygląda?
Wstajemy rano, no, jemy śniadanie, bawimy się, dużo czasu jej poświęcam. Z tego względu, że nie śpi już tak jak spała kiedyś, potrzebuje dużo uwagi, lubi rozmawiać, uczy się nowych rzeczy.
Jak się odnajdujesz jako mama na terenie więzienia? Jest inaczej na pewno niż na wolności.
No jest inaczej, jest, no jest ciężko tutaj być z dzieckiem, tak? No bo ta świadomość, że gdybym była z nią na wolności, to mogłaby zobaczyć różne inne rzeczy. No tutaj jest, jest ciężko bardzo.
Dziecko pomaga to wszystko jakoś przetrwać?
No pomaga. Pomaga przetrwać ten cały zły czas. Każdy jej uśmiech, nowe postępy, także pomagają w tym wszystkim.
A ile czasu jeszcze przed tobą w tym zakładzie karnym?
Na tą chwilę koniec kary przypada mi na rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty, no ale może to ulec zmian, y, zmianie z tego względu, że czekam na wyrok łączny.
To oznacza, że będziesz musiała się rozstać ze swoją córką w pewnym momencie.
Prawdopodobnie tak.
Skazane, które odbywają karę w domu dla matki i dziecka, mogą ze swoimi dziećmi przebywać w placówce do ukończenia przez nie trzeciego roku życia. Jeżeli osadzona ma dłuższy wyrok, to tak naprawdę wie o tym już na etapie ciąży i na tym etapie planuje się dalsze losy dziecka. Zazwyczaj staramy się zorganizować to w taki sposób, żeby dziecko mogło zostać przekazane do spokrewnionej rodziny zastępczej albo dziadków, cioci, wujka, ojca.
Przygotowujesz się jakoś na to, czy jeszcze o tym nie myślisz? Starasz się nie myśleć?
Staram się jeszcze o tym nie myśleć, bo no jest, jest to ciężkie. Tym bardziej, że jesteśmy bardzo ze sobą związane. No nie chciałabym oddać dziecka, ale cieszę się, że mam do kogo, bo mam rodzinę, która wzięłaby ją do rodziny zastępczej na ten czas, kiedy będę musiała tutaj zostać. No i to jest jedyne to dobro w tym wszystkim, że po prostu nie pójdzie do obcej rodziny zastępczej.
Na wczesnym etapie rozwoju dziecka są organizowane widzenia dziecka z rodziną najbliższą, która w późniejszym etapie przejmie opiekę nad tym dzieckiem. Dziecko ma również możliwość uczestniczenia w życiu tej rodziny, na przykład w weekendy, ale spędzać również w tym docelowym miejscu zamieszkania święta, wakacje i inne ważne chwile. Cały proces adaptacji i oswajania dziecka z nowym miejscem zamieszkania jest ukierunkowany na to, żeby przejście z placówki przywięziennej było łagodne i odbywało się w sposób nie budzący wątpliwości w zakresie zmian rozwojowych i dalszej przyszłości dziecka.
Co zrobiłaś, że ten wyrok jest tak wysoki?
Jestem tutaj za kradzieże. Ten... No po prostu kradłam na wolności, żeby mieć na utrzymanie siebie, na utrzymanie mieszkania. No też było to spowodowane brakiem pracy. Po prostu nie mam skończonej żadnej szkoły wyższej, żadnego zawodu i na rynku pracy ciężko byłoby mi po prostu znaleźć jakąś pracę.
Szukałaś pracy?
Szukałam pracy, ale tak, pracowałam dorywczo też w ogrodnictwie, ale to też sezon letni tylko. Próbowałam też pracować w sklepie, no ale niestety szef splajtował. Każdy potrzebował no, papieru, że jest jakaś szkoła skończona.
Z kradzieży byłaś w stanie się utrzymać, swoją rodzinę?
Byłam w stanie utrzymać siebie, ale nie chcę nic więcej mówić na ten temat.
Jak definiujecie przemoc?
Przemoc jest to narażenie czyichś dóbr, czyjegoś mienia.
Czy to jest zaplanowane działanie, czy niezaplanowane? Co powoduje przemoc?
Zależy od sytuacji. Kto stosuje przemoc? Oso- osoba słaba czy osoba silna?
Silna. Silna nad słabszą.
Czyli osoba taka, która ma przewagę fizyczną, psychiczną, ekonomiczną, rolę społeczną, tak? Czyli to jest osoba y, silniejsza od pozostałych osób. Teraz chciałabym, żebyście scharakteryzowali, powiedzieli chociaż po przykładzie, każda y, rodzaj przemocy, na czym polega, czym ona się charakteryzuje.
Seksualna to zmuszanie do seksu.
Naruszenie intymności, tak, danej osoby. Dobrze.
No fizyczna to naruszenie nietykalności.
Psychiczna, obrażanie.
Wiem, że tutaj, będąc na terenie domu dla matki i dziecka, bierzecie udział w różnego rodzaju zajęciach. W czym dzisiaj brałaś udział?
To są zajęcia antyprzemocowe. Rozmawiamy na tych zajęciach o tym, jakie są rodzaje przemocy, w jaki sposób je się stosuje.
To jest też taka forma nauki radzenia sobie z agresją?
Mm, tak, w jaki sposób tak.
Regularnie w Domu Matki i Dziecka odbywają się różnego rodzaju zajęcia. Aktualnie prowadzimy program Moja Mama i Ja. W tym programie są między innymi warsztaty antyprzemocowe, są zajęcia z panią pielęgniarką, z panią dietetyk, z panią kierownik, z panią psycholog. Warsztaty antyprzemocowe pokazują z kolei, jak sobie radzić z tymi negatywnymi emocjami na co dzień towarzyszącymi. Wiadomo, że tutaj mamy w Domu Matki i Dziecka nie mają takiej możliwości jak na wolności kobiety z dziećmi, że jest rodzic, jest babcia, jest dziadek, że kobiety mają możliwość, jak są zmęczone, podesłać wnuczka, wnuczkę komuś i odpocząć, jest to wtedy czas dla nich. Tutaj w zakładzie karnym osadzone mogą liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Skąd się bierze przemoc domowa?
Alkohol.
Przez alkohol.
Narkotyki.
Dobrze, przez co jeszcze?
Brak pracy.
Brak pracy, tak.
Nieporozumienie.
Nieporozumienia.
No czasami tak po prostu jest, że ktoś się musi na kimś wyżyć w domu.
A inne poglądy, jeżeli macie dzieci inne w domu i na przykład konkubent czy małżonek ma inny pogląd, spojrzenie na daną rzecz, a wy macie jeszcze inną, też dochodzi do nieporozumienia, tak?
Ogólne niedobranie się w związku po prostu, tak?
Mhm.
I tkwienie, i tkwienie w takim związku niepotrzebnym.
Czyli sprzeczność charakterów. Sprzeczność charakterów.
Miałaś wcześniej problemy z agresją, będąc na wolności, kiedy no, pojawiały się te różne problemy, musiałaś walczyć o siebie, o swoją rodzinę, tak jak mówiłaś.
Mhm. Radziłam sobie z tymi emocjami i nie, nie byłam agresywna.
Co dają ci te zajęcia teraz, kiedy jesteś na terenie zakładu karnego?
Pomagają mi się wyciszyć, bo są takie sytuacje w życiu, gdzie łatwo się zdenerwować. Jesteśmy też tutaj zmęczone. No i są różne osadzone, no i te zajęcia pomagają tak wyciszyć się i radzić sobie z tymi emocjami.
Uczycie się też z sobą rozmawiać? Trochę się poznajecie podczas takich zajęć?
Poznajemy się, pracujemy w grupach.
Osadzone, mimo że są mamami, często pochodzą z rodzin jakichś patologicznych. Dzieci na wolności są pozabierane, bo sobie nie radziły właśnie z opieką nad dzieckiem, sprawowały jej w sposób niewłaściwy. Zdarza się, że na początku sobie osadzone nie radzą z tą agresją. Zdarzają się sytuacje konfliktowe na tle życia codziennego, bo wiadomo, jedno dziecko w tym momencie śpi, drugie w tym momencie nie śpi. Jedna otwiera ciszej szafkę, druga głośniej, więc to dochodzi do jakiejś takich wymiany zdań. Wtedy mówimy, że muszą razem współpracować, muszą się razem wspierać, że muszą ze sobą dużo rozmawiać. Lepiej jest kogoś pobić, niż czuć się przez kogoś poniżonym.
Dla mnie ani jedno, ani drugie nie jest dobre, ani pobicie, ani poniżanie.
To jest jakby nie patrzeć jakieś znęcanie, naruszenie nas, naszej, naszego dobra psychicznego, tak? Jak wy sobie radzicie, żeby te negatywne emocje, wasze zmęczenie, żeby to nie przekładać na dziecko?
Maleństwo się uśmiechnie, to od razu już nie jest.
To już od razu To wszystko mija.
W zakładzie karnym prowadzi się programy resocjalizacji w zakresie przeciwdziałania agresji i przemocy, a także uzależnieniom i prokryminalnym postawom. Służą one też aktywizacji zawodowej, integracji rodzin, kształtowaniu postaw społecznych oraz zapobieganiu negatywnym skutkom izolacji. Skazani biorą również udział w zajęciach kulturalno-oświatowych, a także zajęciach z zakresu wychowania fizycznego.
Skazani chętnie uczestniczą w systemie programowanego oddziaływania, ponieważ y, poza możliwością zmiany wcześniejszego funkcjonowania wypełnia im to również czas pobytu w izolacji. Ważnym programem, który jest realizowany w naszej jednostce, jest program pod tytułem Włącz Myślenie. Jest on adresowany do skazanych, którzy kierowali pojazdami pod wpływem alkoholu bądź narkotyków.
Jakie są straty związane z piciem alkoholu?
W mojej sytuacji jest strata utrata prawa jazdy i środek dochodu, środek do dochodu.
Dochodu.
Przebywaniu też tutaj teraz, tak?
Strata bliskich osób i niepożegnanie się z nimi.
Będąc na wolności, miałeś problem z alkoholem?
Nie, nie miałem problemu z alkoholem na wolności, tylko po prostu doszło do takiej sytuacji, że byłem nad jeziorem, bo to był piątek wieczór. Byłem nad jeziorem, spotkałem kolegę, na, są tam bary, wiadomo, jak to na wakacje, tak? No i wypiliśmy tam po parę piwek. No i już była w miarę późna godzina, chciałem jechać, wrócić do domu, no bo mówię, rano trzeba wstać do jakiejś tam pracy, koło domu muszę porobić. No i nie przemyślałem tego, co robię, wsiadłem na motorower i chciałem dojechać do domu, tak? No i po drodze zostałem zatrzymany, skontrolowany, czy jestem pod wpływem alkoholu, czy nie. No i wykazało, że jestem pod wpływem alkoholu, no i się okazało, że mam w sobie tam daną dawkę alkoholu, no i teraz jestem tutaj, tak? Odbywam karę za jazdę pod wpływem alkoholu.
Mówisz, że ty tego nie przemyślałeś, ale nikt nie próbował cię wtedy zatrzymać?
Znaczy nie, no bo byłem sam z kolegą, tak?
Kolega też jechał nietrzeźwy?
Znaczy nie, no bo on jeszcze został, tak? To już było w miarę późno, mówię, ja muszę jechać do domu, bo jutro mam trochę obowiązków koło domu. Muszę jechać już, tak? Żeby, wiadomo, odpocząć, wyspać się i Zrobić swoje to, co mam.
Jaki wyrok za to usłyszałeś?
No, wyrok usłyszałem dożywotni zakaz prowadzenia motorowerów, yy, zapłatę dziesięć tysięcy na fundusz pomocy, no i pół roku od zakładu karnego, od siatki, tak, odbycia kary.
Jakie inne konsekwencje ponieśliście jeszcze?
Są jakieś jakkolwiek w jakimś stopniu zdrowotne, tak, psychiczne.
Dokładnie.
No wiadomo, każdy jakoś to przeżywa, tak, że znowu się popełniło przestępstwo, czy tam popełniło ten błąd, który się zrobiło na przykład prędzej, tak?
To jest twój pierwszy raz w zakładzie karnym?
Nie jest to drugi raz, byłem pięć sześć lat temu za podobne przestępstwo, tylko wtedy dostałem y, godziny do odrobienia, których nie odrobiłem, no i dostałem do zakładu karnego po prostu odbycie dalszej kary, no bo nie odrobiłem tam kilku dni. No i za te dni zostałem, zostało przeliczone za jeden dzień nieodrobienia dwa dni odsiadki, tak? Takiej kary wtedy dostałem taką, no to było trzydzieści dziewięć dni.
A dlaczego?
No i teraz jestem drugi raz na pół roku.
Mhm. A dlaczego nie wyrobiłeś tych godzin?
Po prostu to zlekceważyłem, że nie odrobię tam paru dni, no to nic mi nie zrobią, tak? To póki nie przyszedł wyrok sądu, że muszę się stawić do zakładu karnego. A wtedy przemyślał, no i teraz dobrowolnie się stawiłem, żeby nie odbywać znowu tego samego, żeby nie uciekać, czy cokolwiek się nie chować, tylko dobrowolnie stawiłem, żeby odbyć swoją karę i po prostu mieć to już za sobą.
To,
Pierwszym razem było trudniej.
to chyba była niewystarczająca nauczka, skoro drugi raz trafiłeś za to samo do zakładu karnego.
Znaczy była może wystarczająco, tylko człowiek, jak to mówi się, pod wpływem alkoholu nie przemyślał, że może zostanie zatrzymany, albo że mi się uda, tak, dotrzeć do domu bez kontroli, nie?
Co by było, gdyby nie było kar?
Zabijali by się ludzie.
Pozabijali się ludzie.
Więcej wypadków, więcej ludzi pod wpływem alkoholu jeżdżących.
Gdyby nie było kar, to?
To by tu nas nie było.
No właśnie.
Teraz, będąc na terenie zakładu karnego, bierzesz udział w programie, który ma przeciwdziałać uzależnieniom. Czego się uczysz podczas takich spotkań?
Tak. Znaczy uczę się po prostu tego, żeby po prostu myśleć, tak, żeby nie pić, a jak będę w razie coś się wypije czy cokolwiek, no to żeby nie wsiadać za te kółko czy tam coś, tak, żeby po prostu nie prowadzić jakiegokolwiek transportu, żeby, w którym mogę komuś coś zrobić i przede wszystkim też sobie, tak? Żeby po prostu nie, nie wsiadać pod wpływem alkoholu na jakikolwiek tam środek lokomocji. Jak już, no to najwyżej pieszo, tak?
Podczas programu Włącz Myślenie skazani uczą się przewidywania konsekwencji swoich zachowań, szczególnie będąc pod wpływem różnego rodzaju używek. Pokazujemy konsekwencje, jakie ponieśli oni, ale również jakie poniosły inne osoby będące uczestnikami ruchu drogowego. Bardzo często jest tak, że skazani przyznają się do tego, że w przeszłości prowadzili pojazdy mechaniczne pod wpływem alkoholu bądź narkotyków, ale nie stało się nic złego. Wówczas staramy się poszerzyć ich perspektywę, aby dostrzegali ciąg przyczynowo-skutkowy tak nieodpowiedzialnych i ryzykownych zachowań. W ramach tego programu proponujemy osadzonym również zajęcia z tak zwanymi alkogoglami, narkogoglami, żeby na trzeźwo mogli zobaczyć, jak ich zmysły odbierają rzeczywistość w sytuacji, kiedy nie są trzeźwi.
Zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym piątym Kodeksu Karnego Wykonawczego w systemie programowanego oddziaływania odbywają karę skazani młodociani, a także skazani dorośli, którzy po przedstawieniu im projektu programu wyrażają zgodę na współudział w jego opracowaniu i wykonaniu. W programach oddziaływania ustala się zwłaszcza rodzaje zatrudnienia i nauczania skazanych, ich kontakty z rodziną i innymi osobami bliskimi, wykorzystywanie czasu wolnego, możliwości wywiązywania się z ciążących na nich obowiązków oraz inne przedsięwzięcia niezbędne dla przygotowania skazanych do powrotu do społeczeństwa. Wykonywanie programów oddziaływania podlega ocenom okresowym.
Co dają Ci przede wszystkim takie zajęcia?
No człowiek po prostu myśli, tak, co znowu popełnił nie tak, żeby wyjść stąd i to po prostu wszystko naprawić, żeby tego nie popełnić kolejny raz. No wiadomo, trzeba się uczyć na błędach, nie?
To jakie są Twoje największe wnioski teraz?
No wnioski przede wszystkim nie pić alkoholu, jeżeli nie mam jakiegokolwiek transportu do domu.
Osadzeni, którzy przyznają się do tego, że w przeszłości kilkukrotnie dopuścili się tego typu przestępstw, właśnie w zakładzie karnym bardzo często mówią, że dopiero teraz widzą, jak ogromną krzywdę mogli wyrządzić innym albo wyrządzili i mają refleksje prowadzące ich do tego, że już nigdy więcej nie wsiądą do pojazdu mechanicznego, będąc w stanie nietrzeźwym.
Zdarzały się takie myśli, że mogło się nie skończyć tylko na kontroli, ale mogłeś na przykład pozbawić kogoś życia, jadąc pod wpływem alkoholu.
No w trakcie raczej nie, no w, w razie czego to wtedy później jak zostałem zatrzymany przez policję, no i się jechało na komisariat złożyć zeznania, no i człowiek wtedy myślał już, tak, co znowu zrobiłem, co znowu się stało, co ja mogłem zrobić i tak dalej, tak. No to wtedy człowiek myślał, jak już był w stanie takim, że musiał jechać na komisariat, stawić się i wszystko wyjaśnić, tak. No to już wtedy człowiek był też zdenerwowany, że kolejny raz, jakie teraz będą za to wtedy konsekwencje, nie? Już teraz sobie postanowiłem, że takiego błędu nie popełnię, żeby już kolejny raz nie trafić do zakładu karnego. Już teraz będę po prostu uważał na, na to, co robię, tak?
Tamtych poprzednich razy też nie powinno być.
No nie powinno. Naprawdę już wtedy naprawdę nie powinno, nie powinno. No człowiek, wiadomo, pod wpływem nie myśli, tak? Robi to, co ma w głowie i po prostu chce dotrzeć do domu czy gdziekolwiek, siada i jedzie. No a teraz człowiek na to cierpi, no i zrozumiał, tak, swoje błędy, na których będę się uczył.
Teraz już na pieszo.
Tak.
Są takie słabsze dni, no ale ze względu na, na córkę daję radę, wstaję, mówię sobie, że jestem silna, że sobie poradzę z tym wszystkim.
No i przede wszystkim jest ze mną ona. I ona wszystko wynagradza, tak.
Wynagradza? Co byś teraz powiedziała do innych matek, które są na wolności, którym też nie starcza pieniędzy na przykład na dany miesiąc, na dany czas?
Do takich matek chciałabym powiedzieć, żeby nie robiły niczego złego, nie kradły, tylko znalazły sposób i pomoc w różnych instytucjach, żeby mogły być na wolności i cieszyć się życiem tam, a nie tutaj.
Choć o tym, co zrobili, na pewno długo nie zapomną, skazani chcą wierzyć w to, że po wyjściu na wolność rozpoczną nowe życie z czystą kartą. Terapia czy treningi zastępowania agresji na pewno nie zaszkodzą, a mogą pomóc. To, co skazani zrobią ze zdobytą tutaj wiedzą, zależy jednak przede wszystkim od nich samych. Do zobaczenia.